Siema, z tej strony Kamyk i witam was w pierwszym z dwóch odcinków dzisiaj. No naprawdę na ten like to poleciliście, także <laughs> ho, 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 muszę to wam dawać o wiele wyższe progi, jeżeli chcę robić takie coś, bo to <laughs> raczej nie ma sensu. sto pięćdziesiąt lajków to tak po prostu, o, jak za pstryknięciem palca. Ale przechodzimy do pierwszego meczu dzisiaj.
Jest szansa na gol.
Mamy początek spotkania, ładne podanie do Anity i Anita właśnie takim strzałem dziwnym to zrobił.
Gol! Popatrzmy na
Pierwszy raz naprawdę taki strzał widziałem w tej Fifie. Podolski bardzo ładnie znalazł Anitę i zobaczcie na ten strzał.
to mimo wszystko piękną bramkę.
Naprawdę bardzo ładny strzał, bardzo ładnie to wyglądało. Później mamy pierwszą połowę i zobaczcie, co się stało.
Doskonale. Czy to wykorzysta?
Tutaj to po prostu... To jest mój komputer. Była akcja, ja odbieram piłkę i w tym momencie wyskoczyły mi artefakty.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Karta graficzna, wiem, o co chodzi. No niestety nie mogłem na to nic poradzić. Wyszło mi z gry i przez to przegrałem mecz. Następny mecz stało się takie, dokładnie to samo, z tym, że nie nagrałem tego. Znaczy plik mi się zepsuł, prawdopodobnie przez właśnie przez wywalenie mi blue screena i tak dalej.
Się nie zmieni.
Tak więc przegrałem dwa mecze za nic.
Końcowy rezultat cztery trzy.
Od razu chciałem następny mecz zagrać i chciałem odegrać.
Myślę, że tutaj będziemy zgodni.
Nie szło mi w ogóle, byłem bardzo zdenerwowany na, na to, co się stało i po prostu pokażę wam tylko wyniki dwóch następujących meczów.
Obie drużyny zapewniły nam ciekawy spektakl. Masz rację. Mnie ten mecz także się podoba.
Przegrałem cztery trzy i następnie zremisowałem trzy trzy.
Nie tylko bramki, ale dużo dobrych. Włodek, to było naprawdę emocjonujące widowisko.
Były to dla mnie bardzo frustrujące mecze, dlatego nie chcę ich wam pokazywać.
Rzeczywiście sporo szybkich akcji, dużo bramek.
Najbardziej frustrujące mecze w tej Fifie, gdyż zabrakło mi wtedy jednej wygranej, aby awansować i po prostu, tak jak widzicie, zabrakło mi jednej wygranej, by awansować, a ja po prostu przegrałem cztery mecze od tak, czy trzy mecze przegrałem, jeden zremisowałem, to jest nieważne.
Mogło się widowisko podobać, podobać.
Dla mnie remis to, to też jest praktycznie jak porażka, zależy w jakim meczu. E, no i <laughs> no, byłem bardzo sfrustrowany, e, dlatego nie pokazałem wam tych meczy. Następny mecz mamy przeciwko dosyć średniemu e, Grajkowi, znaczy średni skład miał, nie wiem jak, jak, jakim był Grajkiem.
No, z tego miejsca można strzelać.
W każdym razie chciałem po prostu zniszczyć następnego przeciwnika jak najbardziej się dało i Podolski już na początku spotkania e, daje nam wynik jeden do zera.
Przy piłce Podolski.
Następnie chwilę później znowu mamy swoją szansę, Bent na dwa zero. Po prostu chciałem, ja zawsze mam tak, że gdy przegrywam następną grę, robię wszystko, aby wynik był jak największy. I tutaj mamy już końcówkę tego spotkania. Byłem sam na sam z bramką i w tym momencie przeciwnik wyszedł. Dobra, zdobyłem tytuł mistrzowski, pomyślałem sobie fajnie, skład z Premier League jest bardzo dobry, z tym, że z tą formacją za bardzo nie przepadam. Tak więc wracamy do korzeni, czyli trzy pięć dwa, moim zdaniem najlepsza formacja w tej Fifie. W tym w międzyczasie wystawiam wszystkich graczy za cenę lekko większą niż, niż mieli, czyli jakieś tam sto profitu, dwieście profitu. Zawsze, zawsze to pomaga, zawsze to jest parę, parę dziesiąt końców więcej.
i, i to się przydaje. Wystawiłem wszystkich, tak jak widzicie. Niektórych to nawet za trochę mniej, gdyż nie, nie myślałem, że się sprzedadzą. I tak mamy Younga. I się zapytacie pewnie, skąd mamy Younga? Younga kupiłem za pięćset na otwartej licytacji, a sprzedałem za pięćset, za pięć tysięcy, sorry, a sprzedałem za dziesięć tysięcy, więc pięć tysięcy profitu bez E A Tax. E A Tax to jest około, około cztery i pół tysiąca profitu. Sprzedało się jeszcze parę innych graczy, parę dziesięć, parę, paru się nie sprzedało. Tak więc wystawiam ich jeszcze raz i już zacznę sobie budować skład, gdyż mamy sporo coinsów, no i możemy zacząć budować jakikolwiek skład. Już wcześniej kupiłem sobie Taarabta, teraz kupiłem środkowego obrońcę Kabula, gdyż, gdyż miał sporo kontraktów. No i te kontrakty na pewno się przydadzą. Tak jak widzicie, mamy już Taarabta jako środkowego pomocnika ofensywnego. Pierwszy środkowy obrońca Kabul. Znowu po paru minutach wróciłem, sprzedałem Gibbsa, sprzedałem e, środkowego obrońcę z Chelsea i Johna, lewego pomocnika. Kupiłem Younga na lewą pomoc, oczywiście taniej niż za te dziesięć tysięcy, którego sprzedałem do formacji cztery jeden dwa jeden dwa. Tego kupiłem za chyba trzy tysiące niecałe. E, jeszcze kupiłem Walcotta za sześć tysięcy. Tak więc mamy bardzo szybkie skrzydła, to się nam na pewno przyda. Tak więc mały squad builder teraz. E, no i, i jak widzicie, brakuje nam jeszcze dwóch napastników, środkowych obrońców, Dawida. Dawid, Dawida Luiza kupiłem też po dosyć atrakcyjnej cenie, do, sporo miał kontraktów. Tak jak widzicie, w bramce mamy Worma, mamy jeszcze M B, zaraz cały skład zresztą wam pokażę. Tutaj postawiłem tysiąc na Tiotę, po chwili ten Tiote się kupiłem go po prostu, nikt go nie licytował i mamy Tiotę za tysiąc jako ostatni środkowy pomocnik defensywny. Brakuje nam jeszcze jednego napastnika i tym ostatnim napastnikiem będzie Sturridge. E, zaraz przedstawię wam cały skład, nawet nie wiem, czy pokazałem, jak Sturridge'a kupiłem. W każdym razie od bramki mamy Worma, następnie mamy Dawida Luiza, Kabula, M B, Tiote oraz Fellainiego, mamy Younga, Taarabta oraz Walcotta i w napadzie mamy Remiego oraz Sturridge'a. Jak widzicie, kupiłem od razu kartę Morali, żeby grało mi się nimi jak najlepiej i przechodzimy do pierwszego meczu. Myślę, że ten skład naprawdę zostanie na długo dosyć dobry. Mamy, gramy przeciwko składowi przeciwnika, który jest dosyć w miarę dobry. No i mamy tutaj pierwszą akcję. Tiote zdecydował się na strzał z daleka. No i tutaj Czech, chyba miał Czecha na bramce. Czech zachował się fatalnie i mamy jeden do zera. No ale przeciwnik nie chciał zostać mi dłużny i chwilę później Juan Mata zremisuje i mamy jeden do jednego. No ja tym składem raczej nie będę zbyt dużo gier przegrywał, dlatego też ładne podania, Remi dostaje trochę miejsca i mamy dwa do jednego. Kolejna akcja. Mamy znowu ładne podania między moimi napastnikami. Sturridge na skrzydle schodzi do środka, potężny strzał i mamy trzy do jednego.
To jest już ostatnia akcja tego meczu. Znowu Sturridge na skrzydle, podanie do Younga, Young strzela, piłka nie wiem jakim cudem odbiła się od Taarabta i zaliczyła mu gola. No ale wygrywamy ten mecz cztery do jednego. Pierwszy mecz tym składem. Zapraszam was na jeszcze na drugi epizod dzisiaj, będzie on trochę później. Tak więc do usłyszenia, trzymajcie się, piona.